Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, witam wszystkich słuchaczy Radia Awangarda. Chciałbym Państwa zaprosić na klub filmowy do Kina Janosik w środę na godzinę 20 na film w reżyserii Gabriela Mascaro Błękitny szlak. Film brazylijskiego dokumentalisty, młodego 40-paroletniego reżysera, który wywodzi się z takiego nurtu nowych reżyserów brazylijskich, twórców, którzy zdołali już przedrzeć się na międzynarodowe festiwale ze swoimi filmami, którzy zostali zauważeni właśnie w tym świecie filmowym, międzynarodowym świecie filmowym i którzy świetnie realizują się w swojej roli właśnie jako twórców filmowych. Mascaro zaczynał swoją karierę jako dokumentalista, zresztą bardzo zręczny. Zrealizował kilka projektów, które bardzo głęboko zaangażowane są w takie społeczne relacje w Brazylii panujące. To jest twórca właśnie takiego kina społecznie zaangażowanego, opowiadającego o przepaści w poziomie życia w Brazylii, skrajnej biedocie z jednej strony, no i tych coraz większych masach ludzi z tej klasy średniej, wyższej klasy średniej, które w Brazylii się dorabiają, bardzo często dzięki korupcji. I film Błękitny szlak jest nie dokumentem, ale filmem fabularnym, który też w ten nurt właśnie kina społecznie zaangażowanego wpisuje się. To jest opowieść o 77-latce, kobiecie, która w dość późnym wieku, ale przechodzi na emeryturę, zasłużoną emeryturę, ma trafić pod opiekę córki, a później w ramach prawa, które w Brazylii obowiązuje, zostać relokowana. Oczywiście to jest kino trochę futurystyczne, to taka dystopia, próba pokazania ewentualnej przyszłości Brazylii czy w ogóle świata. No a tam bohaterka, szanowni państwo, buntuje się przeciwko rzeczywistości, przeciwko tym normom i postanawia żyć na własną rękę. Postanawia już trochę u schyłku swojego życia udać się w podróż. Podróż w głąb Brazylii, w głąb Amazonii. No tylko stoją jej na przeszkodzie oczywiście procedury, nie otrzymuje zezwolenia na lot samolotem, więc wybiera się w podróż statkiem. Wspaniały film, piękny wizualnie, no i właśnie podróż z jednej strony w głąb Amazonii, w głąb Brazylii, ale też w głąb społeczeństwa brazylijskiego, które tutaj reżyser próbuje zanalizować w taki dość właśnie ładny, a jednocześnie głęboki sposób. Także zapraszam Państwa serdecznie w najbliższą środę do klubu Janosik. Dziękuję.